Słuchajcie. Dzisiaj nagrywam ze strefą kibica, więc się trochę boję w tle. W sumie to jest taki kontencik, wiesz, że ja sobie mogę gadać o czymkolwiek. I to jest tak dobre, co nie? I tak to będziesz oglądał. Ty czy ty? Nie, ty tego nie będziesz oglądała, skoro jesteś dzisiaj żywym tym. Ale dobrze, zacznijmy od filmu Choose or czyli no to demonetyzacja w pierwszych 20 sekundach filmu, ale wracając, wybieraj albo kropnij. Zaczyna się to jak typowy FNAF, można powiedzieć. Ja na początku myślałem w ogóle, że to jest FNAF, a jest to w ogóle film, który zaczyna się od momentu, w którym to matka opierdziela swojego syna, który to okazuje się być dealerem 420, wiesz jak jest, i ona mówi tam, ty niedobry, ty w ogóle najgorsze wszystkie tam, wiecie, ty zakało rodziny, ty najgorszy, ty, a później idzie sobie, bo ona musi odpocząć od tego w jakiś sposób, podsłuchuje to stary, gdzie ten stary okazuje się być fanatykiem lat 80., który zbierał jakieś gadżety z lat 80., no i on tam sobie pogrywa w taką gierę, która się nazywa Curse, czyli klątwa. No i podczas tej gry, to jest taka gra, która jest w sumie starą grą z lat 80., która to musiałeś sobie, nie masz takiej zarobistej grafiki na swoich RTX-ach. RTX zasponsoruj mnie w tym momencie, bardzo bym był wdzięczny, bo to mogło być miejsce na twoją reklamę. Właśnie twoją reklamę, bo skoro to jest basic teaching, a nie hardcore teaching, to ja się tutaj mogę sprzedawać, mogę wszystko zrobić. Niemniej jednak, no wiecie, on tam, ta gra to nie jest Wiedźmin, że tam widzicie sobie piękne Kaer Morhen, ale pięknie, ale super. Niestety jest gra pisana, w której to musisz sobie wyobrazić świat przedstawiony, bo to wszystko działa twoja wyobraźnia, a ty podejmujesz tylko decyzję na zasadzie tak bądź nie. No i cóż, jest właśnie jedna taka sekwencja, gdzie jest, no ogarnia mu, po prostu jest tam, że masz kielich, kielich okazuje się pusty, czy chcesz dodatkowy kielich? On mówi, tak, chcę dodatkowy kielich. No i mu się dodatkowe piwo pojawia, co nie? I na tym piwie jest napis Behind you, za tobą, za mną też jest mucha, która lata ewidentnie, wiecie, sezon na komary się zaczął i na muchy i w ogóle to jest piękne, wspaniałe, najlepsze. Swoją drogą, Weronika, jak byś się chciała do matury poduczyć, to tak sobie patrzę, te wzory, one tutaj. No i się niby tam włącza gra i ona tam mówi I was just kidding! I was just kidding? Żartowałem, tak. No dobrze powiedziałem, bo to wiesz, gramatycznie albo nie, I was... A, fuck. No i później pyta jego język czy jej uszy? I on tam jego język. No i się tam okazuje, że po tym wyborze level drugi. Przeszedłeś do levelu drugiego. I on tam widzi, że jakby jego żona odcięła język jego synowi.
Powalone. Tam wiecie, to jest zbliżenie na to program komputerowy, jest ten, ukończyłeś level drugi i jest git. Nie, czy to tak jest? Nie, no tak. No okazuje się, że później jeszcze czołóweczka i jakby zajawka, co nie? Że level ten drugi, no i tam ma wybierać kolejne części ciała, czy tam lewe ramię, prawa noga, no wiecie, o co chodzi. No i generalnie ziomek tam leci kosztem rodziny, co nie? No i tam gra mówi, jeżeli chcesz uniknąć klątwy, kopiuj i rozprowadzaj tę grę na Pirate Bayu albo powiedz, że to jest najnowszy 3 Wiedźmin 3 najlepszy. I gwarantuję wam, że lepszej klątwy nie znajdziecie. No w ogóle uważam, że to jest bardzo słabo dystrybuowana jest ta gra. Tak samo jak słaba jest ta gra w ogóle, ja nie wiem, dlaczego tutaj to oglądam. Smacznego! Co jesz? Co jesz? Bo ja na przykład jem... Ja bym se chciał zjeść, co nie? Bo mam taką wenę, żebym se chciał zjeść. Tak naprawdę bym sobie chciał zjeść, bo tak głodny jestem trochę, ale chciałem sobie, myślałem sobie, żeby sobie zjeść na przykład naleśniki ruskie. O, to bym miał takie fajne. Ja myślę właśnie, że to byłby przepis, który bym znowu zorganizował. Tak! Ja to zrobię. Tylko że ja tu zrobię sobie taką kuchnię polową, okej? I ja tu będę na przykład, tu mam zamrażarkę, tu. I ja sobie na tej zamrażarce gazówkę, gazówka na zamrażarce, to będzie mocne. Ale sobie zamontuję i będę sobie normalnie grillował, co nie? I będę opowiadał o tym, bo później sobie wyobraź, zwizualizuj sobie to. Tutaj gdzieś sobie dokleję taką kuchenkę. I teraz sobie zwizualizuj to, że tutaj jest kuchenka, ok? Poznajemy młodą taką. Za cholerę nie wiem, jak się ta młoda nazywa, nie ogarnąłem jej imienia. Cimno jest. Będzie cimno. Cimno jest, ok? I ta cimno, jakby ona sobie pracuje w jakiejś takiej korporacji, ta korporacja będzie o tyle istotna, że ona się chyba Kismet nazywa. Ale cholera wie, Kisnet, Kisnet. Cholera! No ale dobra, wracając. Ona tam jest sprzątaczką i ona tam z innymi sprzątaczkami sobie tam działa, wiadomo, together forever. I jedzie sobie do domu przez jakieś takie dzielnice, a podgrywa nam Gangsta's Paradise i Coolio całe. It's been a monster living in the Gangsta's Paradise. No i a propos bycia blind, znajdujemy się później w punkcie naprawy komputerów, bo ta młoda tam sobie podlatuje i w tym punkcie naprawy komputerów znajduje się Izak. Izak to jest ten typ, który ma generalnie marzenia, żeby zostać gamerem, jest typowym gamerem albo ewentualnie mieszka na ulicy Szkolnej 17. Co możliwe, że w połączeniu z tym kombem byłoby niezłego gamera, który ma marzenie tego, żeby być po prostu rozpoznawalnym w branży gier, żeby stworzyć swoją własną grę, gdzie jednym z modelów jest właśnie ta Cimno. Ale to tak swoją drogą, on tam tworzy te modele, generalnie sobie działają. No i jakby znajdują w tym jego stosie gierek, takich, które on dostał tam z jakiegoś tam jarmarku, czy czegokolwiek innego, co byś tam w ogóle sobie chcieli. A tam ma tą grę z napisem Curse, takiej, wiecie, takiej analogowej wersji. No i cóż, no i oni tam mają tego Walkmana, on tam mówi też przy okazji, jak mają tego Walkmana i tę płytę CD, że lata 80. były giga i że to było w sumie fajne. No i to jest, no, Tam jest w ogóle numer poddany w tej płycie Curse, co nie? No i dzwonią pod numer z gry. I tam dowiadują się, że gra to jest aktualna, no bo tam oni mówią, że w tej grze można wygrać 120 tysięcy dolarów. Co można zmienić swoje życie? No chyba w obecnych czasach tak średnio można zmienić swoje życie. Uważam, że przy obecnej inflacji to 120 tysięcy, nie no, to jest pół miliona, to w Polsce by sobie można było życie na nowo ułożyć, albo przynajmniej wziąć kredyt, bo właśnie, bo ona w ogóle wzięła kredyt, to jest, nie, to nie wzięła kredytu, nie wiem, bez sensu jest ten film, naprawdę, ja nie wiem, dlaczego tutaj jesteś. Co jesz? Co jesz, że ci to tak długo zajmuje? No i dzwonią pod ten numer, okazuje się, że te 120 tysięcy złotych jest aktualne i tam dzwonią, jest jakiś Robert Englund i on im zajawia, że ta gra jest super i że o 1:30 mają się spotkać, by pograć, co nie? No w sumie spoko. No i o tej 1:30, spoko. No i baba sobie tam przy okazji mówi, to cześć, widzimy się o 1:30, co nie? No i idzie do domu. W tym domu jest ta matka. Matka tam jakaś taka... Ale dostaje te leki, tam przy okazji widzimy Nawka Szyksmisi, wiecie, no to jest powalone, ta matka przy okazji słucha starych nagrań takiego dzieciaka, bo ona straciła dzieciaka, wam mogę zajawić. Dzieciak utonął, on będzie bardzo ważny dla fabuły, bo będzie stanowił jeden z elementów wyzwania, najgorszego wyzwania na świecie. No utknęła w latach młodości imo, no ale to jest nieistotne. Wpuszcza Lensa, znaczy Malika Montanę moim zdaniem, bo wydaje mi się, że Maliś tutaj na dwa fronty jedzie. High League tutaj wiadomo tam, jetlag, no i pewnie miał jakiegoś jetlaga i sobie tak pomyślał, wiecie, on tam wziął udział w tym filmiku i on tak mówi takie, ale mam jetlag i tararara i ta cimna właśnie tak występuje, on mówi, a ja ją wezmę na bita i wziął ją na bita i na High League sobie śpiewali, co nie? A to, że film się pojawił, to jest taki, wiecie, efekt wpadka. No i tam zamykała się w pokoju, co nie, i naprawia jakby konsolę, tam lutuje, bo ona pokazuje silne jest, no tak na dobrą sprawę to jest taka, takie no. To nie jest Velma, to nie jest to samo. Wracając, no i tam wiadomo, naprawia tą konsolę i jedzie na miejsce z tą konsolą. Znaczy jedzie na miejsce, no, spotykają się w takim barze obskurnym, znaczy mają się spotkać w tym obskurnym barze. No i tam typ okazuje się, że nie przyszedł, bo on tam zawalony pracą, a tak na dobrą sprawę napierdzielał w Lola cały czas i przegrał pewnie, znając życie, ale to jest taki, wiecie, po prostu cykl życia Lola, wiecie, im dłużej grasz, tym mniej LP dostajesz, aż w końcu zyskujesz minus 200, po 8-godzinnej sesji. Niemniej jednak wracając, tam babka jest obrażona, ale postanawia wejść do gry bez niego. I tam wiecie, to pierwsze to wyzwanie jest takie: kawa czy ciastko? A on mówi, kawa. I baba mówi, lej, będę lała kawę. On mówi, ale to jest za darmo? Tak. No to lej pani ile tam chcesz. No i ona mówi, będę lała, ale uważaj, że przeleję. I leje, i leje. A on, stop, k***a! No i tam koniec końców, ale stop robi na grze jakby, to jest bardzo istotne.
No i ona tak się gra pyta, a co, to chcesz teraz przerwy? Nie, nie chcę przerwy. No i tam się jakby szklanka rozbija, co nie? Tej babce tam, która nalewała kawę. Jest rozbite szkło, co nie? I gra pyta, posprzątać? No to ona mówi, no, zmywala. Sprzątamy to! Najważniejsze to posprzątać. No i sprzątamy. Ta babka sprząta na zasadzie, ale sprząta doustnie, można powiedzieć, że szkłem. I babka ma takie, nie, pani tego nie robi. Ona mówi, muszę, muszę. No i ona tam chce jej pomóc, ale zgliczowany typ jakby, nie wiem, to szef tego, nie, i wygliczowany jest w ogóle. Ja bym to zorganizował inaczej, to znaczy szefa w jaja, albo w inny czuły punkt, kopa, co nie? Gwałtowany od razu i bo babka, skoro babki nie mogę powstrzymać, to bym ją ogłuszył. No to jest biologia jednak moim zdaniem. A jak nie, to posprzątałbym to szkło, albo ewentualnie ogłuszyłbym ją od razu tam. Podziękowałaby mi później. No i jakby ją przenosi nagle potem, bo tam się okazuje, że przeszłaś level kolejny. I jakby ona się budzi rano, nie wiem, wstaje rano i jakby słychać policję, co nie, policja tam mówi tam matce, że o nie, traumatyczne wydarzenie. No i matka się załamała po kropnięciu tego dziecka, no psycha jej siada syna, co nie. Mówi, że kiedyś to było inaczej, że to była fajna dzielnica, a teraz to się nazywa Łódź Bałuty. Nie wiem, bez sensu jest ten film, nie wiem, nowszy na Netflixie, pewnie miniaturka cię przyciągnęła tutaj. Założę się. Albo ja mam generalnie marzenie. Ja chcę Miskenera na święta. Ja sobie będę jadł z Miskinera wtedy, oglądając ten film też. I będziemy oglądali wszyscy. Ja, ty i ja wtedy będę na przykład robił, jak będę jadł na przykład, zrobię sobie taki film, będę opowiadał, będę jadł, ty będziesz też jadł i ja później zrobię film, jak oglądam, jak ja jem. Nie, to jest... Dobra. No i mówi, że kiedyś była to twoja wie co. No i Lance spada, co nie? I oferuje matce. No i on oferuje kasę młodej, kochana, $20, co ty na to? Ona mówi, że ja się wyżej cenię, kochany, 70 zł to nawet w Polsce nie biorą. W Polsce chyba 150 ostatnio. Nie, drożej, bo inflacja, z 200 na pewno. Typiara młodemu tam ogarnia, on nie wierzy, prosi typa o czas, co nie? No i ta wkurzona idzie do roboty i o drugiej jakby matka dzwoni i mówi, że szczury są w jej domu i że się zalęgły. I okazało się, że nagle kompa tam widzimy 144 Hz monitor marki nie mogę powiedzieć jakiej marki, ale generalnie w tym momencie, gdybyś właśnie firmą, która to oglądasz, przedstawicielu handlowy firmy IT, która to ogląda, zobaczył, patrz, widzisz jaki to jest potencjał w tym momencie, powiedział, monitor 142 cale, 240 Hz, w tym momencie częstotliwość odświeżenia 0,000001 sekundy. Widzisz, jaki to jest potencjał marketingowy w tej serii? Rozumiesz to? Ja na przykład Camp Rock, tam sobie gitary zareklamowałem, sobie na przykład piosenkę zaśpiewał jakąś, wiecie, o miłości, jakąś baladę czy coś. I bym powiedział, na przykład bym zrobił tak, że na przykład robimy tak, że ja bym napisał lepszą baladę, ten se Camp Rocka byśmy oceniali i ja bym powiedział, że napisałem lepszą baladę. I ja bym wtedy takie...
Tam jakiegoś producenta ogarnął i on powiedział, no to masz tu gitarę najlepszą. I ja bym dostał gitarę, ja bym wtedy la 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 i bym zaśpiewał i bym powiedział, że dziękuję bardzo za najlepszą gitarę w ogóle na świecie. To jest tyle propozycji! Tyle mocy! Albo bym sobie na przykład gotował, to bym sobie mógł takiego miksera zrobić. Blender, chodź tu, przyjedziesz tutaj do mnie. I byśmy sobie mogli zareklamować blender. To wszystko. I byśmy na przykład zrobili konkurs, że gotowanie ze mną na przykład można było wygrać w ogóle. Albo miskę Nera z podpisem Wojtka Suchodolskiego można było wygrać. Nie, to jest dla mnie bezcenne, to by było bezcenne, ja bym to kurwa zostawił. No ale szczury są tam niby, no i ona tam widzi to na tym ekranie i tam kontroluje to, gdzie te szczury lecą. I ona poleciała do łazienki, ale matka zamknięta, bo ja się boję, córka, one lecą do mnie, mięso, mięso. No i tam mają wygryźć, czy mają się wtargnąć, co nie? No i ona mówi, że wygryźć, a przy okazji mówi, żeby matka skoczyła, no i matka skoczyła i level passed. I po matce, no co mam powiedzieć, no typowy dzień w Łodzi. I w nocy, no cóż, okazuje się, że tam, wiecie, ta matka przeżyła, oni są w szpitalu i ona ma flashbacki i widzi tą wygryzioną dziurę, bo potem jak była w tym szpitalu, to ona tam sobie mówi, a spoko, sobie idę do domu, widzi tę wygryzioną dziurę, miejsce zbrodni, a ona już Ferrari na pewno. Nie, no nie mogę się śmiać z tego, nie mogę. Nie przyjadą to. Wpada przy okazji Malik Montana i mówi, że pod konfidenci, bo ich wywalają i w ogóle tam, i w ogóle, to jest, nie, w ogóle co Malik mówi? Malik jest dla fabuły, co nie? Ale dobra, wracając, no w nocy jest u tego gamera, co nie? No i tam mówi, że będzie źle, co nie? I mówi tam, a bo to zapomniałem wam powiedzieć, że w ogóle ten Malik Montana mówi, że matka miała tylko potencjał, żeby wyrwać ich z tej głupoty, ale sama ześwirowała. Łódź Bałuty, co nie? No Łódź Bałuty, Łódź Bałuty. No i w nocy jest u tego gamera i pokazuje mu foty i mają niby włączyć apkę, włączają apkę tej gry i trzeba czekać. No i sprawdzają jakieś tam kody, co nie? Nagrywają niby jakieś tam dźwięki, dźwięki to są niby dane, co nie? Powalone tam niby tam sprawdzają. Typ mówi, że czasem warto jakby oszukać, a typiara mówi, że no tak, w sumie warto czasami oszukiwać, bo czasami cheatowanie ma sens. No, bo jest to tym, którzy grają w Minecrafta, jak mój brat. O drugie, jakby zaczyna się gra. O, to jest bardzo istotne. Albo w sumie zapomniałem wam powiedzieć, jakby ta matka mogła przeżyć. No jakby mogła przeżyć natarcie miliona szczurów. Pójść po milion! Nie, no tak nie można. Chociaż poleciałaby po milion. Szczur TV to by się... Jak pokonać Szczura TV? No wystarczy powiedzieć nick. Albo powiedzieć, że Paweł P. dał donata i koniec. I wiecie, jakby szczury są pokonane. Magiczna strategia z Twitcha. Ale tam mają tą gierę i teraz widzą tą jakby zapis a chuj, co tam się ja to. Jest trzeci level, jakby ten typ, wiecie, oni tam patrzą, że ty jesteś teraz ze swoim dzielnym gieremkiem. A on mówi, jakim gieremkiem, kurwa, Paweł się nazywam. Gieremek to paczki dostaje i on nie może się odpędzić od tych paczek. A on mówi, celna uwaga i macie kurwi, znaczy niebieskie i zielone, czerwone. Oni podchodzą do niebieskich. Nie kurwa, do niebieskich, czerwonych i idą do czerwonych.
W tym czerwonym się okazuje basen, ale taki, wiecie, tam lodu pełno tam porobione. Wchodzi ten Gieremek z tą babką i w tym basenie mgła, taka gęsto. I ta babka nagle znajduje, znaczy nie, najpierw ten Izak znajduje brata tej typiary, on go tam kropie i nagle obydwoje kropnięci leżą i ona ma takie: wybieraj którego. No i ona wybiera tego Izaka, a ten brat nagle wstaje i ją wiecie, chce walić, a ona go wali ostatecznie, wiecie, bo tam scena romantyczna, wiesz, takie, że o, ja muszę kropnąć własnego brata, który... Trudno! Jakby co, on się zrespi sam? Nie zrespi się, no właśnie, no to popatrz, walisz typa i poszło. No i tam wstaje ten typ i on mówi: dlaczego to był twój brat? Bo ja zawsze pilnowałam go na basenie, ale przez 3 sekundy go nie pilnowałam i się utopił. No to... Później mają ogarnąć jakąś miejscówę, tam im pokazuje ta giera taką miejscówę, gdzie mają lecieć, oni tam niby lecą samochodem do tej miejscówy. BMW taki, wiecie, oldschoolowy, a przy okazji jazdy tam pokazuje, wiecie, jakby to było z first person view. Jadą taką jakąś starą, rozwaloną betą, taką ala powrót do przyszłości, tylko że 80 lat wcześniej. I dojeżdżają na jakieś miejsce wydarzenia, w tym miejscu wydarzenia jakby słyszą telefon. I ten telefon tam im prowadzi do konsoli, a ta konsola, ten typ mówi: gdzieś to musi być źródło napięcia, skoro ta konsola działa. I widzą to źródło napięcia i tam są jakieś telewizory takie jakieś dziwne. Znajdują kasetę z napisem beta testy i na tej kasecie włączają tą kasetę, jest taki: włączamy kasetę. I na tej kasecie jest typ, taki dziwny typ, on będzie fajny, on będzie później fajny, będzie istotny. I on mówi, że to są beta testy, tam jakieś, wiecie, okultystyczne, w ogóle nie wiem, w ogóle co, jak to jest pomysł. W kodzie zapisali, że jak będzie taki znaczek, to ja ogień, jak będzie taki znaczek, to ja woda, jak będzie taki znaczek, to ja krew. No i w zależności od tego, jaki tam jest znaczek, i tam pokazują typa, co nie, który tam jest zamknięty w jakiejś kanciapie. No i on tam mówi, że jest głodny generalnie, no to typ mu mówi i tam w kodzie wpisuje: chcesz zjeść komputer, czy zjeść swoją rękę? No on wpisuje, to jest bez sensu, dobra, zjeść swoją rękę. I on tam je swoją rękę, a przy okazji ten typ, który tam jest w tych okularach, on się rani w rękę i pokazuje, że jak zjada się typ, co nie, to on się healuje, co nie? Powalone, bo chodzi generalnie o to, że jak ktoś rzuca klątwę, to jak rzucona klątwa kogoś rani, to on się healuje i on zyskuje młodość, wieczność i w ogóle. To będzie ważne. I teraz tak, fajn. Tylko że nagle okazuje się, że odpala się runda druga, jakby oni są oddzieleni taką ścianą cybernetyczną, cholera wie jak to wygląda. I nagle ten typ mówi z tego nagrania: do przodu czy do tyłu, do przodu czy do tyłu. Ma takie konsekwencje do wyboru, a z tego typa wyspluła się taśma. O, to VHS, to już w ogóle, to już wiem, dlaczego on żygał tą taśmą. O, i on się gliczuje, powoli zaczyna się gliczować, typiara wybiera się do przodu i jakby cała taśma jest wypluwana z niego i on ostatecznie kropie. Do tyłu, k***a, no widzisz, że się do przodu by wziął, o, no to k***a logiczne, k***a, matole jebany, że jak do tyłu, kurwa, to mu organy wszystkie mu, bo on się te taśma, organy mu się w taśmę zamieniły i to logiczne jest, że jak mu się Bo mi się odnowią. Albo powinna mu tą taśmę, wiecie tam, bo on jak on tam krową, o, ja chciałem być bohaterem, to powinna mu tą taśmę napchać mu do gęby. Może by przeżył, to może mu się wątroba odnowiła, czy trzustka. A ona tam, wiecie, opłakuje, o mój bohaterze, dzisiaj we mnie podkochiwałeś, o 30 sekund później, o kolejny ten, o finałowy boss teraz będzie. Mam tam podjechać? No dobra. I podjeżdża. To jest środek parku. I ona ma takie, ale środek parku jest, o mój Boże. Ale idzie sobie na ten środek parku. Dobrze mi idzie bez tego planu wydarzeń. Po chuj plan wydarzeń był w ogóle, bez sensu. Ja powinienem tak siedzieć, oglądać te filmy, a później jak z pamięci wam mówić, co nie? To by było super. Albo w ogóle oglądać taki live view po prostu z wami sobie oglądać takie, no, takie ciumka i loczki. Tylko nie loczki, tylko loczka. A nie, to było za bardzo takie grypserskie. Co można było, jak można było nazwać tę serię? Ciumka i zebrę, nie wiem. Ciumka i... Przemyślenia moje przemyślenia. O, to tak. Rzepek i papą. Albo, no nie wiem, fekalny nie, dobra, nie, to już tak za mocno myśmy lecieli. Podziel się, co zjadłeś, to myśl teraz razem ze mną. Pomóż mi w rozwoju tego kanału. Dokoptuj... Ty, bo czekaj, bo się rozmazałem tutaj tą chmureczkę. O, tero piękny jestem. Pomóż mi w rozwoju tego kanału. Stań się jego częścią wspaniałą. Oprócz tego, że dajesz mi zarabiać, to pozwól mi się wykorzystać za darmo, żebym ja miał z tego korzyści materialne. Rozumiesz? Że poczytaj, jakie ja będę miał korzyści materialne. No nie wiem, może tu rozwój se, może tu kwiata se kupię tu gdzieś, będzie taki stoł tu kukurydza. Bym se kukurydzę może zasiał, bo teraz patrząc po tej cenę pszenicy, to tak w ogóle. No, ale wracam, oni tam idą do tego, ona idzie do tego lasu, mówi, ale fajnie, ale pięknie i nagle k***a willa za 15 milionów. Tu powstanie dom ekipy, powiedziała. I mówi, spoko. No i tu Sebak patrzy, chodzi sobie do domu, normalnie z butami tam, mówi, że halo! I słyszy taką rodzinę i ta rodzina jest przy obiedzie, tam się modlą i to okazuje się, że to ten gamer z lat 80., ten jego syn ma jakąś plakietkę z okiem, plakietkę z ustami, bo to pewno tam usta coś mi się stało i oko. Matka tam poparzuno jakoś tam w ogóle, a ten ojciec ją waliza i tam on se tu tłumaczy. On się pyta, kim ty kurwa jesteś? To jest kurwa moje wypier... I ona mówi, I'm gamer. Jestem graczem. I podchodzi do stołu i se jedzą pyszny posiłek. I się pyta, chcesz talerzyk? Nie, ja mam miskę ze sobą. I podsywa jej miskę z podpisem Majora. Nie, ja to tak marzę o tym podpisie. Albo sweter prezydencki Boży bym chciał. O, to by było coś fajnego. I ona tam mówi, że to jest ostateczna gra i tam pokazuje jej mu apkę, bo nie chuj tam za aplikacja była. Pokazuje apkę i teraz, że będzie bitwa z bossem i mówi, ja jestem, przecież dlaczego zawsze stare osoby są bossem, a młode są charyzmatyczne, są bohaterami. Ja chcę być.
Wybieranie, on tam jest ten wybór him or her, co nie? I nie wiem, nie wiadomo, co się dzieje, jakby typ chce ją tam, to z talerza tam zupa była zasłona, ale okazuje się, że jakby uderzając ją rani siebie i na odwrót, więc ona rani go i on rani ją i tak postrzał, postrzał i tak dalej, i tak dalej. Okazuje się, że typ ją tam podcina, to nie mogę tak, nie mogę. Albo czekaj, bo jak ktoś to ogląda na Twitchu, to o, Paweł pedał donate'a! No, co ja mogę jeszcze? Lecę po milion! Rekin, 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 rekin. Pozdrowienia dla więzienia. I tam ten, i w ogóle ona tam, wiesz, ona wpada, chce się niby tam z pomnikiem tam utonąć, typ tam sobie podciął gardło i teraz na czas. Okazuje się, że typ kropnął, ona tam została ratowana przez tą matkę i tego, nie wiem, brata, który okazuje się ześwirował, bo on ma jakieś takie oko dziwne, dziwne, nie wiem, w ogóle choroszcz, choroszcz! A matka mówi, nie mów tutaj, że tutaj nic nie było, tutaj nic się nie wydarzyło, ten stary dziad to w sumie... A spadek po nim dostałem 15 milionów se. Słuchaj, mam takiego jednego różowego z Polski, no on tam mówi, że generalnie w pączkach teraz sobie działa, on ma sporo tego, sporo kapusty i postanowił zainwestować teraz z rynkiem amerykańskim rozwijającym się i powiedział, że czuje potencjał w tej chałupie, więc ty cicho siedź, ja cicho siedzę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I tak powstała ekipa Friza. No ale wracając, ta babka mówi, że wszystko w porządku, teraz wszystko się ułoży i dzwoni do niej typ, co nie? Z tej firmy sprzątającej, w której ona była. To znaczy ona sprzątała w tej firmie Kisnet i ona tam mówi, kim ty jesteś? No bo ona teraz dostała tą klątwę, bo ta klątwa powiedziała, ty teraz, słuchaj, sprawa jest taka, kurwa, że ty możesz teraz zarażać innych klątwą i pokazywać sprawiedliwość. Pokazywać tym, którzy byli niewierni, pokazywać tym, którzy byli źli. Roześlij to po całym świecie i będziesz się healować, co nie? No to ona mówi, spoko, będę się healować, bo to teraz ten. I ona to testuje na Maliku Montanie. I tam ten Malik Montana ma $20 wystarczy ci, że on mówi, yes or not. On mówi yes. Chciałbyś posłuchać mnie i moich rozkazów? Tak. No i tam sobie do strzykawek tam rzucił ten. Typiara się jakby wyhealowała wtedy cało i dzwoni ten telefon. Dzwoni papuga i tam jest takie mówienie, że cześć, bo nie wiem, czy mnie pamiętasz, bo to ja jestem przy beta testów, co nie? Ja sobie założyłem firmę, bo ja teraz ta gra rozeszła się wiralowo w ogóle. Dostajesz 120 tysięcy dolarów, ale możesz razem ze mną zmieniać świat. Zmieniać świat na co? Chyba na lepsze, nie na najgorsze, co nie? Jakby jest takie, możemy razem zmieniać świat? Co ty pierdzielisz, kurwa? Zobaczcie, jaki był końcówka odcinka, bo zapomniałem tego wszystkiego. Tak mnie to przejęło, co nie? Ja sobie w ogóle jadłem wtedy, co nie? Co my wtedy jedliśmy? Dobre jedzonko jedliśmy. Jedliśmy zapiekanka wtedy z brokułami. Tak, brokuły są dobre.
No i ona rozsyła te klątwy, powiedziała, że ona ma kurwa petardę. No i generalnie powiedziała, że Dying Lights i Wiedźmin 3 będą to rozsyłać, wiecie, jakby na takich tych stronach, wiecie, tam jakieś torrenty czy coś. No i mają setki tysięcy typów, co nie? No i prawdopodobnie są już teraz nieśmiertelni. No i tam oferuje współpracę i mówi, że będzie druga część, kurwa, to na pewno dobrze siądzie na Netflixie i... Nie wiem, czy to dobrze siądzie, jakby... Bez sensu jest ten film, moim zdaniem. Takim, jeżeli miałbym mówić wam o moich osobistych przekonaniach odnośnie tego filmu, to jest on bardzo słaby. Wykonanie, jest fabuła jest bardzo liniowa i przewidywalna, z drugiej strony nie mamy żadnego efektu wow i efektu zaskoczenia, z drugiej strony jesteśmy w stanie, jakby nie jesteśmy w stanie ogarnąć tego, jak kod źródłowy, czyli jakaś połączenie elektronów jest w stanie ogarnąć na jakąś klątwę, okej? Jakby dla mnie to jest nie fair, ale z drugiej strony, no i ja to średnio czuję, okej? Średnio to czuję i uważam, że no na przykład takie, no nie wiem już, chyba Struś Pędziwiatr i Kojot Willy jest dla mnie bardziej sensowny. Ile praw fizyki złamano w Strusiu Pędziwiatrze i Kojocie Willy. Następny odcinek taki będzie. Tak, tak nie będzie, bo ja mam lepszy pomysł, lepsiejszy. Będziemy, bo mnie pod TikTokami oznaczacie jakimiś takimi fajnymi. Ja bym chciał sobie na TikToku się wybić, żeby pokazywać jak Maciuś. To zobaczę te TikToki, pod którymi mnie oznaczyliście i będę opowiadał o nich. Tak. Będziemy jeść razem z tym i ja będę też jeść, będę tłumaczył. Zrobię zapiekaną pierś z kurczaka wtedy. No, to by było dobre. Tak. Będę miał kamerzystę. Mogę kamerzysta potrzymać. A nadal się recuje? A to fajnie. Ale koks. I tak będziemy nagrywać teraz. Będę super, bo zainwestujemy w mikrofon taki, będziemy... Po co to oglądasz dalej?